Czy dla kierowców w przewozach bilateralnych również należy wypłacać, czy powinno się wypłacać, czy można wypłacać nieozusowane składniki, które są nazwane potocznie jako sanitariaty, a jest to szerszy temat różnych składników kosztowych. No i teraz w ogóle od początku, z czego to się wzięło. Już ze 3 lata temu to będzie, czyli w 2022 roku na początku, w lutym, zmieniły się zasady związane z wynagradzaniem kierowców, a zatem to, co było na umowie o pracę oraz osobno jako składniki kosztowe w podróżach służbowych, zostało połączone razem. Wtedy rzeczywiście to był pewnego rodzaju test chyba, takie testowanie sobie, jak to wyjdzie podatkowo i dla budżetu państwa będzie może się opłacało bardziej lub nie bardziej. No ale wyszło jak zwykle, po jakimś tam czasie, po około półtora roku zostały zmienione te przepisy, dlatego że zapomniano w tym wszystkim, w tym takim całym szumie informacyjnym, że to są zmiany z pakietu mobilności, zapomniano o kierowcach, którzy nie wykonują przewozów w pakiecie mobilności, czyli właśnie na przykład to są przewozy tranzytowe lub przewozy bilateralne.